Haul z chińskiego marketu.
Zapraszamy. Babunia zaczyna.
Przestań tylko mówić. Czarna gumka z kulkami.
Przestań twoje ulubione słowa.
Za cztery dziewięćdziesiąt.
No, dajesz dalej.
No, koniec mówienia. Dla mnie czerwona włóczka za dwanaście dziewięćdziesiąt do serduszka walentynkowego.
Ale bo babunia ma bardzo teraz fazę na włóczki i na szydełkowanie jakby coś. Fabryka otwiera.
Przestań, nie będę tego sprzedawać ani dawać nikomu.
Nic. Nie schylaj się.
Niebieska włóczka za też dwanaście dziewięćdziesiąt, gruba, tam to też była gruba.
Trochę niżej, trochę niżej tą włóczkę. O, żeby było widać całą, no.
To jest akurat z Action. Pudełeczko śniadaniowe, zielone, na jedzenie.
Za ile, za ile, za ile, babka?
<laughs> Nie wiem, nie ma ceny, chyba za dwa dziewięćdziesiąt pięć, coś takiego.
Ja też jestem jakby co, tylko trzymam yy, telefon.
Kremowa włóczka, <laughs> znowu za dwanaście dziewięćdziesiąt, gruba do nie wiem czego, tak po prostu.
No to serduszka może.
Mm. O, różowa włóczka na flaminga.
Dla kogo?
dwanaście dziewięćdziesiąt dla ciebie.
Dla, dla mojej siostrzyczki.
Nie.
No.
Mój siostro. Razy dwa.
No, dawaj dalej.
Za dwanaście dziewięćdziesiąt, to jest powiedziałam. Szydełko.
No mówię, że babunia szydełkuje, tylko trzeba trochę tutaj, o, żeby było widać, co to jest.
pięć milimetrów.
Przepraszamy was za cień, ale jest ciemno już, tak trochę się odbija. Weź sobie światło, babka, tamto.
pięć milimetrów to jest jeden z mniejszych.
Tak chciałam... Oba, oba.
Um,
O, może będzie mniejszy cień, nie wiem, zobaczymy.
o! To jest chyba zaznaczki, zaznacznik, chociaż to pisze agrafka. No nieważne, agrafką też się da zaznaczyć.
No weź pokazuj bardziej do kamery, no, a nie...
Duża czerwona. Nie było innych czerwonych, tylko jeden rozmiar. No. O, tutaj zielona, trochę chyba mniejsza. Albo taka sama, no taka sama. Zielona, chociaż zielone było różne rozmiary. Za, obie są za trzy dziewięćdziesiąt. Szydełko też. Wata natural.
Czekaj, źle to chyba nagrywam, tak powinnam nagrywać.
Naturalna. Czekaj. Nataluna, aha. <laughs> Myślałam, że naturalna. Za pięć dziewięćdziesiąt. Taka specjalna do łap, na przykład piłeczek albo do przytulaków. Ej, napisali cenę. Kolejna wata za pięć dziewięćdziesiąt.
I tam było trzy dziewięćdziesiąt ta cena. Ile tam była cena napisana?
Nie, to było za pięć.
Ale napisana.
No pięć dziewięćdziesiąt.
Myślałam, że to jest trzy, dobra.
Nie wiem, czemu napisali.
Źle przeczytałam.
I kolejna w... Y, wata taka sama za pięć dziewięćdziesiąt. O, szydełko.
Tylko pokazuję bardziej, bo nic nie widać na kamerze.
sześć milimetrów.
Mhm, za ile?
trzy dziewięć. O, ciekawe. Yy, oczka, takie specjalne.
Taka dekoracja dla babuni do robienia.
Jaka dekoracja? To są oczy, rozumiesz?
Dekoracja.
To nie jest dekoracja.
Dekoracja.
Za trzy dziewięćdziesiąt.
Mhm.
Tylko te małe rzeczy są za trzy. Yy, tutaj, tutaj znowu oczy, tylko niebieskie za trzy dziewięćdziesiąt.
Czego są te oczy, bo sobie wytłumacz.
Yy, no jak masz na przykład przytulaka, to musisz te oczy wbić i chyba jakoś przyszło. No nie pamiętam dokładnie.
Pokażę, pokażę swojego pluszaka na koniec?
Muszę po niego iść, więc będzie, musisz to połączyć. No chyba, że będziesz...
Nie, no to ja po, to będę kamerę jak tak jest.
No, tylko musisz coś rozmawiać. I tutaj...
O Vinted powiem wtedy, a ty pójdziesz.
Nie wiem, co tu pisze. Też za trzy dziewięćdziesiąt. To, to też są agrafki, tylko takie kolorowe?
Fajna rzecz. Szpilki chyba to pisze.
Nie, agrafki.
Szpilkę pisze.
Ale to wygląda jak agrafka. Dobra, ale to też można wykorzystać jako zaznacznik. Idę po rzecz.
Teraz wam Ania pokaże coś, co ogarnęła już właśnie z tych włóczek, bo ona teraz fajnie to jej wychodzi. A ja wam tylko tak powiem na sekundę, jak na chwilę jej nie ma. Sorry, że nie pokazuję, ale no wiecie, my bez tej twarzy robimy i tak dalej, więc powiem wam tylko tak szybko o Vinted, że bardzo wam, was zapraszam, zachęcam do naszego Vinted, żebyście tam nas wspierali.
Padali.
Wpadali, wspierali, kupowali jak możecie. Ceny są, no wydaje, wydaje mi się, że fajne, robię ceny tanie, więc no, a tu ma Ania swoją, więc zapraszam, Pandzio Flamek, na, na, napiszę w komentarzach.
Ej, zrobię pandę flamingo, będzie pandzio flamingo.
No i damy, i damy zdjęcie na profilowe na nasz ten, na nasz Vinted, tych, tych rzeczy, które...
Drop, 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 drop.
No patrzcie, jakie Ania ma, jakie Ania zrobiła. Pokaż tak, weź tak pionowo.
Całe dwie włóczki. No i kuleczki.
O, no. Taka panda babuni. Autorska.
Krzywają oczy mnie już. No i po to są te oczy, żeby było łatwiej.
No.
Ale igły nie mam.
No.
Kolorową mi masz zamówić.
No dobra, czekajcie, teraz przejdziemy, tu pokażę wam to, co tu jest. Tutaj, nie patrzcie, patrzcie.
Siatka.
No, więc o. Te wszystkie rzeczy, które Ania, które kupiłyśmy po prostu. No, więc to tyle w tym odcinku, w tym filmie w sumie.
Ciekawe kto kupi.
I widzimy się w hol, w holu, holu, jak się mówi.
Haul.
I widzimy się...
Haul.
A, i wpadacie też na, na najnowsze shortsy dzisiejsze. I widzimy się niedługo.
I na TikToka.
I na TikTokach właśnie yy, minionki rozrabiają tak samo jak to, tylko z podłogami pomiędzy wyrazami.
Podłoga, podłoga, podłoga.
No, więc...
Pa.
Yy, więc no.
Pa.
Więc pa pa.
Pa.